Ostatnio jak się rozgadałem, to zapomniałem powiedzieć o jeszcze jednej bardzo ważnej kwestii, mianowicie jak przyjrzymy się dokładnie w starych piecach kaflowych, to z uwagi na wieloletnią eksploatację te pierwsze dwa kafle tutaj z reguły są popękane. I żeby wykluczyć taki scenariusz, robimy, kochani Państwo, taki numer, że tutaj między kaflem wypełnionym oczywiście szamotem i gliną, a cegłą, kanałem ogniowym, a kanał ogniowy składa się z ramki, naokoło musi być porządna cegła, to między kanałem ogniowym a tymi kaflami, które są narażone na pękanie, robimy dylatację i w tą dylatację tu wsadzamy jeszcze papier ceramiczny. Może być przemysłowy, taki nawet grubszy. I oczywiście wyłączamy trochę z jakiejś nadmiernej ciepłoty ten obszar, ale nie będzie nam to powodowało tutaj przy największej energii, przy tym największym strzale temperatury pękanie tutaj tych kafli. Bardzo polecam taki sposób sprawdzony. Pozdrawiam, dziękuję i do usłyszenia.